Dobra, mamy tu do czynienia z jakimś przeciekiem. Blizzard Entertainment will become Insight in 2022. Okej, czyli to są jakieś plany Blizzarda, ale skąd to niby to jest? Blizzard Leak Keyboard Turner. No ale to jest jakiś, kurde, post tylko i wyłącznie. To jest chyba tylko record video. Oho, co to jest? Nexus, Nexus, ty chuju, dzięki wielkie, panie rzadki okaz, piękna fraszka. Dobra, no mamy tu jakiegoś gościa, który nie jest potwierdzonym żadnym źródłem. Konto stworzone w tym miesiącu i ma zrobionego jednego posta, więc nie wiem dlaczego, ale dobra, przeczytajmy, bo jestem po prostu sam ciekaw, jakie są plany Blizzarda w takim razie. A ten dalej pierdzieli o tym samym. Jeszcze jak, jeszcze jak. Zobaczmy. Kilka godzin temu ale to już kilka godzin temu wypłynęło na Twitterze, no ale co z tego, że to wypłynęło ten. Dobra, Blizzard Entertainment is being dissolved early 2022. It's going to be replaced by the new team called Insight that will be more direct part of the renamed Activision Insight. Much of Blizzard, though not all, will be sacked and replaced with new employees for Insight. Czyli Blizzard zamieni się w firmę, która nazywa się Insight. Jako część jakby rename'u Activision Insight, czyli zamiast Activision Blizzard będzie Activision Insight. Większość Blizzarda, natomiast nie całość, zostanie wypierdzielona lub zmieniona po prostu, lub replace, zamieniona Employees of Insight. Okej, znaczy powiem wam tak, jedną z rzeczy, którą mogę powiedzieć, to to, że możemy zobaczyć, jak Activision Blizzard coraz więcej zaczyna, że tak to powiem, wpływać na Blizzarda. Jakby, wiecie, Blizzard jest częścią Activision Blizzard, Activision jest tą większą częścią i Activision powoli zaczyna wchłaniać. Możemy to zobaczyć chociażby z pracownikami, z siedzibami, zamykane są kolejne oddziały Blizzarda i zamieniane na oddziały Activision Blizzard, więc jakby coraz więcej takich rzeczy, zwłaszcza teraz jeszcze przy okazji tych takich, że tak to powiem, roszad, które teraz mają, to ja się nie dziwię jakby. Ja już to mówiłem i dostałem też takie wewnętrzne info od pewnej osoby, że najprawdopodobniej Blizzard może przestać istnieć w najbliższych latach, tak swoją drogą, więc ciekawe. Ale dobra, okej, to ja tylko tak podejrzewam, nie? Że to coś może w tym. Diablo is considered by far the most promising franchise at the present, czyli jest najbardziej obiecującym franczyzą, tak, marką, że tak to powiem aktualnie. Diablo 4 ma planowane trzy dodatki. Remake oryginalnego Diablo jest aktualnie, pracują nad remake'iem oryginalnego Diablo. Okej, chociaż szczerze powiedziawszy, Kto by chciał grać w oryginalne Diablo? Oryginalne Diablo jest tak, jakby jest prostą grą, to jest tylko i wyłącznie, wiecie, wchodzicie, to jakby. Ja myślę, że to trzeba byłoby trochę więcej, bo jakby oryginalne Diablo to jest troszeczkę takie, raczej granie na nostalgii to nie jest jakby pełnowymiarowy produkt, nie? Na zasadzie tam jest tylko jedna wioseczka, wchodzisz, tam schodzisz na cztery poziomy, znaczy masz cztery różne jakby takie biomy, można by powiedzieć, tych, więc to nie wiem, czy by Blizzard się zdecydował na remake oryginalnego Diablo, naprawdę, idziesz tylko i wyłącznie w dół. Naprawdę, tu już mi się zapala trochę czerwone światełko, bo naprawdę nie sądzę, żeby tutaj, bo to jest original Diablo, remake, a bo to jest remake, a nie remaster, remake, dobra, to zmienia trochę postać rzeczy. Remake a remaster to jest co innego. Remaster to jest zrobienie tego, co już jest, lepiej, podboostowanie grafiki, podboostowanie, wiecie, jakichś tam parametrów, natomiast remake to jest zrobienie na nowo. Tak samo jak na przykład teraz jest Gothic Remake, czyli ten Gothic, który był kiedyś, Gothic 1 jest remakeowany, zmieniany, więc remake to jest rzeczywiście, dobrze, że zwrócili mi na uwagę. Diablo Immortal will receive a PC and console release a year after its mobile release, czyli Diablo Immortal będzie miało wersję PC oraz wersję konsolową rok po wypuszczeniu. I teraz z drugiej strony, po co to? Na zasadzie Diablo Immortal to jest nic innego praktycznie jak Diablo 3. To jest praktycznie Diablo 3, więc po co to tak ten, nie wiem, może to jest jako taką wersję po prostu, że możesz. Nie wiem. The Untitled Diablo PvP game will begin development under Insight, czyli jakiś jeszcze niezatytułowany tytuł Diablo PvP game, nie wiem, o co tu może chodzić, będzie już pod Insightem, czyli nie będzie Blizzarda. The Diablo. Znaczy, wiecie co, szczerze? Ja myślę, jak sobie tak, bo jeszcze tak sobie wrócimy do tego logo, nie? To byłby chyba dobry pomysł z jednej strony, żeby zmienić nazwę. Znaczy, zobaczcie, że Blizzard naprawdę w ostatnich latach w chuj mocno się stoczyło i z takiej legendarnej marki stało się po prostu pośmiewiskiem. Jakby mamy teraz naprawdę bardzo dużo zmian takich planowanych. Jakby zmienić nazwę. Nie wiem, czy to coś dużo da, ale jakby wiecie, no opakowanie ma znaczenie, więc jeżeli to pogorszy, właśnie nie wiem, co o tym myśleć, nie? Diablo Team, like the Hearthstone team, will mostly be unaffected by the company shifts. Czyli drużyna Diablo oraz Hearthstone'a najprawdopodobniej będą najmniej trafione tymi wszystkimi zmianami w firmie. World of Warcraft is entering official maintenance mode. Uuu, World of Warcraft wchodzi w taki tryb naprawczy, taki, że tak to powiem. The little work that was already put into the expansion after Shadowlands will be released 9.3 sometime in 2023. 9.3, despite the name, has nothing to do with Shadowlands and it just made up of salvage of stuff from 9. O kurwa, to jest dosyć mocna informacja, ty. I wiecie co, czat?
O kurwa, to się zgrywa trochę z moimi wewnętrznymi informacjami, które ja też dostałem. O kurwa. <laughs> Okej. Wow. Ale jazda. Dostałem informację. Ja dostałem takie informacje, że Blizzard w tym momencie maintenance mode nie znaczy tryb naprawczy, tylko że utrzymywany, a nie rozwijamy. Maintenance mode to jest, wiecie, na razie. Maintenance też się mówi, jak na przykład, nie wiem, masz jakąś awarię, tak? Czyli maintenance, czyli teraz w tym momencie maintenance, coś tutaj robimy i tak dalej, więc taki, tak, że trzeba ten. Ale dostałem takie info, znaczy to brzmi zajebiście zjebanie, ale dostałem takie informacje, coś, co właśnie zaświeciło mi się teraz, że Blizzard w tym momencie właśnie zmienia historię. To, co pojawiło się w 9.1, to są rzeczy, które miały się pojawić w ostatnim patchu Shadowlandsów. I że oni w tym momencie salvage, po prostu biorą wszystko, co do tej pory zrobili, i teraz wypuszczą to, bo jednak zmieniają kompletnie plany. To jest coś, co dostałem, więc kurwa mać, dosłownie to idealnie pasuje tutaj. Czyli ta praca, która została wykonana w Shadowlandsów, znaczy ta praca, która została włożona w rzeczy, które miały się pojawić po Shadowlandsach, zostaną wypuszczone jako 9.3 jakoś w 2023. Strasznie daleko. Bardzo daleko, czat. Ale to oznacza, że Shadowlands będzie najdłuższym dodatkiem do World of Warcraft ever. Najdłuższym dodatkiem do World of Warcraft ever. Najdłuższym. Więc najprawdopodobniej czeka nas 9.1.5, który będzie naprawdę niewielkim patchem. Będziemy mieli 9.2 i 9.3, z czego 9.3 tak naprawdę będzie się składał z większości tego, co już zostało zrobione, po to, żeby Blizzard chyba ten. Despite the name has nothing to do with Shadowlands and it's just made of salvage stuff from 10.0. Czyli zobaczcie, że pomimo tego, że to jest nazwane 9.3, nie ma tu nic wspólnego z Shadowlandsami. To są rzeczy, które zostały, że tak to powiem, wykopane, znaczy wyciągnięte z patcha 10.0. To jest ciekawe. To jest dosyć ciekawe. Autentycznie to jest dosyć ciekawe, bo to mi się zgrywa z informacjami, które ja dostałem. Cieszysz się, że tyle. Wiecie co? Ja mam. Wiecie, bo kwestia jest taka, że ja mam wyjebane, bo ja naprawdę nie gram w retaila i jakby dlatego przyjmuję te informacje z takim trochę uśmieszkiem na twarzy, bo i tak co mnie obchodzi retail. Jakby to jest szansa, dlaczego tak robią? Dlatego, że chcą może zrobić w końcu coś pokroju Legionu znowu, czyli taki, nie chodzi mi, żeby konkretnie Legion 2.0, tylko coś pokroju Legionu, takiej skali i tak dalej. To by było dobre dla World of Warcraft, ale czy do tej pory World of Warcraft przetrwa? Classic servers will be merged into one or two with the launch of WoT Classic in 2023. This will be the last Classic expansion plan.
Też tak myślałem, czyli klasyczne serwery, ale dlaczego dopiero wtedy? Klasyczne serwery zostaną połączone w jeden albo dwa serwery w trakcie wyjścia World of Warcraft Classic 2, WoT Classic 2023. To nam się oczywiście zgrywa, zresztą macie tam licznik 658 dni do wypuszczenia WoTka Classic. To nam się ten zgadza, ale myślę, że to oni powinni zrobić o wiele szybciej. To oni absolutnie powinni zrobić szybciej, dlatego że jakby już teraz no World of Warcraft Classic, zwłaszcza ten Vanilla, to jest śmiech na sali. Tam macie serwery, które po 10 osób grałem na serwerach, posrane. Powinni to połączyć w jedne jakieś mega serwery albo coś w tym stylu. Naprawdę, oni powinni tak zrobić, że nawet nie masz do wyboru serwerów, macie dwa serwery, PvP, PvE i coś tam, i tyle. I to samo z Wrath of the, znaczy z TBC Classic. Jakby możemy zobaczyć, że TBC skutecznie totalnie rozwaliło tego. Mam jedzonko dla ciebie? To dobrze, kochani, za chwilę zjem. Jakby totalnie rozwaliło na łopatki to, co jakby to, co Classic miał, nie? I wszyscy poszli na TBC, więc to oni powinni już o wiele szybciej zrobić. W Wrath of the Lich King Classic w 2023 absolutnie się nie dziwię, WoT Classic na 100% wyjdzie, nie ma szans, żeby nie wyszedł. I to będzie ostatni Classic Expansion Plan, oczywiście. Znaczy, szczerze, to mnie nie dziwi, jeżeli to jest prawda, absolutnie mnie to nie dziwi, dlatego że no, robienie kolejnych nie ma sensu. Naprawdę nie ma takiej dużej audiencji na Kataklizm czy na jakikolwiek inny dodatek. Mogliby się pokusić o jakiś, nie wiem, Legion albo Mists of Pandarię, ale wątpię, nie? Więc ten godzin, dni, przepraszam, 658 dni. New Untitled World of Warcraft successor MMORPG is in the works. Looking to take a lot of Final Fantasy. This is going to be developed by the majority new team that those who made and work on WoW. It is not a sequel, but a total reboot with a new lore. Currently only in the planning stage. The base game will focus on Valances, the Eastern Kingdoms and Outlands, with playable races from both worlds. It is currently believed to not have factions. It will not borrow from Hearthstone, which will remain separate and continually playing with the new expansions. Czyli kolejna gra, sukcesor po World of Warcraft, jest w tym momencie planowany, jest w jakichś pracach. Chcą oczywiście uszknąć troszeczkę, taking a lot from, czyli chcą wyciągnąć więcej z Final Fantasy. To jest w ogóle trochę dziwne, dlatego że Final Fantasy wyciągał garściami z WoWa, a w tym momencie WoW ciągnie, kurde, z Final Fantasy, czyli w zasadzie WoW tak naprawdę ciągnie od samego siebie. Rozumiecie to? To jest w ogóle dla mnie tak głupie. Jakie głupie. Ta gra będzie tworzona w większości przez drużynę, która tworzyła i pracowała nad World of Warcraft. To nie jest sequel, natomiast to jest taki totalny reboot i cały nowy lore. Nie wiem, czy mi się to podoba, szczerze powiedziawszy. Aktualnie jest na etapie planowania. Bazowa gra się skupi na Valances, nie wiem czemu Valances, nie wiem, co to w ogóle jest. Czy to jakieś słowo, czy co? Eastern Kingdoms i Outlands i grywalne rasy z obu światów aktualnie. Znaczy, wydaje się, że nie będzie miał frakcji i nie będzie zaciągać nic z Hearthstone'a, ok?
Ciekawe, ciekawe, okej. Szczerze powiedziawszy, wiecie, co mi się wydaje? Wydaje mi się, że to jakby tutaj trochę mi się zapala czerwona lampka. Dlaczego? Dlatego, że robienie nowego MMORPG nie wiem, czy ma jakiś duży sens. Dlatego, że MMORPG mają to do siebie, że naprawdę to jest bardzo trudny rynek i ja nie wiem, czy właśnie Blizzard nie chciałby trochę odejść od tego wszystkiego. Aktualnie mamy Final Fantasy, który dosyć mocno tutaj uszknął tego, ale zrobienie nowej gry MMORPG to jest nie dość, że kosztowny biznes, ryzykowny biznes i nie wiem, czy się nadaje. MMORPG nie są aż tak mega popularne, jak kiedyś to było i nawet z sukcesami Final Fantasy, jakie on ma, to i tak mówimy tutaj o sukcesie skali może coś podchodzące pod Wrath of the Lich King albo The Burning Crusade z dawnych czasów, więc coś na zasadzie zrobimy to samo co my, ale lepiej i poszli z tym dalej. No. World of Warcraft Mobile MMORPG project has been in the works since 2019 and will continue under Insight, focusing on drawing in audience in China. Czemu mnie to nie dziwi? Czyli nowa gierka MMO, znaczy to, że oni pracowali nad akurat gierką MMORPG, znaczy nie MMORPG, tylko nad grą mobilną z Warcrafta, to było absolutnie pewne, oni to już mówili właśnie mniej więcej w okolicach 2019 roku, że to jest ich główny priorytet, oni chcą. No i oczywiście skupiałem się na Chinach, dlatego że to jest największy rynek zbytu aktualnie, jeżeli chodzi o gry, a zwłaszcza mobilne gry, więc nawet ten. It is separate from a new PC MMORPG, czyli to jest w ogóle coś osobnego niż to tutaj. The last report said it was canon to WoW, though it's unknown whether this will change with WoW entering maintenance mode. Czyli aktualnie znaczy miało to tak być, że ten właśnie mobile game miał być kanoniczny z World of Warcraft, natomiast aktualnie nie wiadomo po tym, co się stało, jak ten WoW wchodzi w maintenance mode. A Hearthstone spin-off game is coming out, is going to build off an auto battler modes added. Ok, czyli jakiś Hearthstone spin-off będzie z jakimś autobattlerem. Trochę się spóźnili, dlatego że autobattlery to już chyba raczej ten, jakby ktoś nie wiedział, autobattler to są te, co w League of Legends zrobili, taka gierka, co tam są te autobattler, gdzie automatycznie się biją mobki. Ale to by było spoko w sumie. TFT, tak, TFT. Też takie szachy, kurde, autobattlery. Ale Hearthstone ma już autobattlera, no ma niby, no ale no cóż. Teamfight Tactics. Overwatch is believed to be unsalvageable, failing to capture any modern interest. Overwatch 2 has been cancelled and as the... Co? Overwatch is believed to be unsalvageable, failing to capture any modern interest. What the fuck? Znaczy, przede wszystkim zacznijmy od tego, że Overwatch jakby to jest gra, która tak jest takim Resident Sleeperem. Autentycznie jakby nie dziwię się. Jakby myślę, że oni powinni szybciej, więcej jakby robić, natomiast oni naprawdę po prostu pozostawili ten tytuł i jakoś trochę się wyjebało, bo to była jedna z naprawdę bardzo popularnych gier i miała dosyć sporo zainteresowania, ale Blizzard sam to zmarnował po prostu. Jakby pamiętacie przecież te wszystkie postacie, jak oni budowali te postacie, tą historię, tych voice aktorów i tak dalej, to naprawdę było całkiem spoko, nie? Na Rule 34, no w sumie. Nie brzmi zbyt prawdziwie ten leak. No właśnie tutaj też jest takie coś, co ten, natomiast jakby myślę, że to nie... No, uważa się, że on jest już nie do pozbierania, tak? W zasadzie, że to już się tak posypało. Overwatch 2 has been cancelled, as have multiple smaller mobile projects set in the same universe. Czyli Overwatch 2 został skancelowany. No ale przecież to nie jest oficjalne info. Oficjalne info jest takie, że został opóźniony, tak? Że odłożyli go w czasie. Zajebisty, gdyby dodali taki tryb jak w CS-ie czy Valorancie. Myślę, że Blizzard po prostu boi się swoich własnych tytułów. Blizzard boi się eksperymentować, Blizzard boi się być innowatorem, Blizzard boi się bawić swoimi grami. Czat. Zrozumcie to. Normalna firma by właśnie bawiła się takimi rzeczami, zrobiliby taki tryb, kurde, jak z Valoranta, czy coś tam, czy tu, czerpali, fajnie by było, ale oni się boją, oni mają takie, dobra, zróbmy to i może się nie posypia, jakby to ma być super stabilne, super bezpieczne. Blizzard ma politykę niepodejmowania żadnego ryzyka. I poprzez tą politykę niepodejmowania żadnego ryzyka, Blizzard po prostu traci. Stojąc w miejscu, cofają się w tył, dlatego że tak naprawdę oni nie stoją na stabilnym gruncie, tylko na pierdolonej takiej takie, to co tak jedzie, te takie, coś co się cofa po prostu. Więc albo idziesz, albo się cofasz, nie? To kancelowanie Overwatch jest całkiem możliwe. Niedawno ogłosili, że przechodzi na 5 VS5, a ludzie bardzo negatywnie zareagowali. Więc ciekawe, miał taką potężną szansę i sam z siebie mega turbo fajną grą i Blizzard o tę grę. Dali nowe mapy, nowe tryby, nowych czempionów dość regularnie byłoby super. No i brak trybu fabularnego w Overwatchu, no to niby miał tam zrobić, więc kok dla żabki. Kok. Kok, kok, kok. Overwatch in late 2022 will receive maps and heroes planned for Overwatch 2, but not a PvE modes. A Netflix original series is in the works and seem unaffected by this cancellation. Czyli w 2022 Overwatch dostanie mapki oraz herosów zaplanowanych z Overwatcha 2, natomiast nie dostanie PvE moda. Okej. A te Netflixowe rzeczy, czyli ten jakiś tam serial, czy co tam miał być, na razie nie jest ruszone. StarCraft is completely abandoned in any way, shape or form. There are no plans for RTS and MOBA game. Okej. StarCraft is dead. StarCraft is dead, Saj. Because of their franchisees and lead characters like Sylvanas, Tracer and Kerrigan no longer captures people imagination like they used to, there has been a lot of work done on the developing of a new IP. After three cancelled projects, they have one they've been working on since early 2020, set in unique fantasy universe. It will debut with a gacha Style Gachi? <laughs> Gacha? Co jest Gacha Style RPG and will be announced at either Gamescom or E3 next year. Co jest gacha? Czyli gacha Genshin Impact? Co to jest gacha? To jest tak jak Genshin Impact? Nie rozumiem, co to znaczy gacha. Gacha style, czyli pay to win 600%. Lootboxy? Nie wiem, co to jest gacha style. Taki Genshin Impact style, tylko właśnie nie wiem, gry gacha, właśnie nie wiem, że losujesz sobie postacie z lootboxów. Aha, okej. Gacha style Bing. Ja pierdzielę, co to jest? Lootboxy kupowałem za prawdziwą kasę, gdzie zdobywasz progres przez losowanie, okej. Termin odnoszący się do mechanizmów loterii występujących w grach początkowo był używany w stosunku do japońskich automatów z zabawkami w kapsułkach, a później w odniesieniu do azjatyckich gier komputerowych, w których występuje podobna losowość. To, jeżeli to tak jest, to tego. BlizzCon Online 2020 has been cancelled, but I'm certainly you've all guessed that. BlizzCon został skancelowany, rozumiecie to? Dobra, powiem wam tak. Wszystko, co tu jest napisane, jak w pokerze, robimy check. Tutaj. BlizzCon 2022. Jeżeli rzeczywiście oni odrobili odłożyli BlizzCon, w tym momencie mamy, kurde, rzeczywiście upadek Blizzarda, zmiana i tak dalej. To tutaj może się dużo okazać prawdziwe. Natomiast większość franczyz, jakby tych tytułów Blizzarda oraz głównych postaci, jak Sylvanas, Tracer i Kerrigan, już nie jakby nie mają takie, czekaj, no longer capture people's imagination like they used to, czyli jakby nie mają już takiej wagi, jakby nie przykuwają takiej uwagi ludzi, jak kiedyś to było. Blizzard pracuje nad nową grą. Po trzech skasowanych projektach pracują nad jednym, który był robiony od początku 2020 roku w jakiś fantasy universe, czyli w jakimś fantastycznym uniwersum fantasy. Będzie Gacha Style RPG and will be announced at Gamescom and E3 next year. Powiem szczerze, albo to jest jakiś kurde, albo to jest jakiś po prostu trolik, ale dużo z tego jakby nie dziwię się absolutnie. Znaczy, jedno, co mogę na pewno powiedzieć, to to jest prawda. To jest na 100% prawda. Tutaj, to o. Ale na to tutaj, żeby takie coś odgadnąć, to naprawdę nie trzeba być wielkim kurde myślicielem, szczerze powiedziawszy. Natomiast szczerze, odnośnie World of Warcraft, to jest dla mnie najbardziej mąka w rzecz ever. Wiecie dlaczego? Dlatego, że naprawdę ja dostałem info, które wcześniej było sprawdzone. Jakby to jest ta sama osoba, która dostarczała mi informacje i wcześniej one okazały się prawdziwe, moi drodzy.
Na przykład o Shadowlandsach dostałem informacje i o innych takich rzeczach. Moim zdaniem trochę, więc szczerze albo coś jest na rzeczy, dlatego to mnie interesuje najbardziej. Musiałbym nawet to sprawdzić, kurde. Szpieg MonkaW. Czekajcie, wiecie co? Aż to sprawdzę, czat. Czekajcie, aż to sprawdzę, bo to jest na tyle ciekawe, że aż muszę sobie zerknąć. Zaraz ten. A bo to jest ta sama osoba, która to pisała, kurde, tylko robi jakieś tytry. Czekajcie, ja wam zaraz wezmę tutaj, czekajcie. Dobra. A zostałem takiej, no, powiem wam. Obcinają content kluczowy, którego nawet nie wyjaśnią. Teraz to, co miało być, teraz to, co jest, miało być pod koniec. Wychodzi na to, że Sigile można od tak otworzyć, więc będzie obcięty content, który jakoś jako tam wytłumaczą w nowym dodatku. Dodatek będzie rozpoczęty niezakończoną prawidłową historią. Czyli dodatek się rozpocznie nie tą historią taką zakończoną, więc więcej pytań niż odpowiedzi. Okej. Ogółem w 9.3 miało być tak, że część dodatku miała być poświęcona Turalionowi, która tak jakby przyjmuje przymierze i jest wściekły, bo nie chcąc zabić Sylvanas, tylko ją tak jakby uratować, wychodzi jak torturował w książce ludzi z Hordy i nie tylko, i miał coś odjebać, co miało być pociągnięte do prepatcha. Takie info dostałem. To są moje prywatne, moi drodzy. Więc to jest od wujka w Blizzardzie, można by powiedzieć. A jeszcze wcześniej dostałem, właśnie musiałbym szukać tego. Jeszcze szukam, bo gdzieś wcześniej dostałem właśnie, że oni obcinają content, jak tak rozmawialiśmy. Czy to jest? Gdzieś to miałem, musiałbym to poszukać, ale było jeszcze parę takich rzeczy. Czytałeś pudelka? Jakiego pudelka? Kurde, nie czytałem. Elegancko. Widziałem nowego Frostpunka? Nie, nie widziałem. Jeszcze raz możesz powiedzieć, bo miałem wyciszony streamek. Nie, nie mogę. <laughs> Gruba szycha jestem. No nie wiem. Powiem wam tak, to wygląda bardzo, znaczy, bo mówię, ja musiałbym poszukać, bo gdzieś tam wcześniej miałem napisane, bo my to o tym wcześniej rozmawialiśmy. Ale to tutaj, co jest tutaj, jest tak bardzo, kurde, to jest dokładnie, to jest to, co mi opisywali w sumie, nie? Pozdrów ode mnie. Chciałem abonament kupić, by zagrać w klasiczka, ale WoW umiera, ale klasiczek nie jest dotknięty przez to. Dobra, możesz powiedzieć, że pracuję w Blizzardzie i to ode mnie. To Moniczka mi powiedziała, moi drodzy. Tak to jest, kurde. A te twoje info sprzed kilku dni masz? No to jest właśnie też to tutaj czytałem, ale jeszcze wcześniej właśnie rozmawialiśmy o tym, że oni będą ciąć content. No chyba na początku patcha 9.1 rozmawialiśmy o tym. Więc moi drodzy, niedługo nie będziemy mieli Battle.net Launcher, tylko będziemy Inside Launcher. Kurde, będziemy grali w gry Inside Entertainment. <laughs> Ja pierdzielę, ale jazda. Ja pierdykam. Muszę do miniaturki jakiś ryj zrobić, czat taki. Dobra, wytnę później. Acti Launcher. A teraz jeszcze Heimdall jest beka, ale mają tam kurde ten, zobaczymy. Dawaj jedzonko wcinaj, chyba zjemy sobie jedzonko w końcu, co? Coś się kończy, coś się zaczyna. Cóż, jeżeli chodzi o zmianę nazwy, to moim zdaniem jakby Blizzard już osiągnął takie kurde dno, że nie zdziwiłbym się, jakby zmienili po prostu tą nazwę. Myślę, żeby może część godności odzyskali, zwłaszcza że jakby to ma być nowa drużyna, ma być część tych starych ludzi, dużo nowych ludzi, to już nie będzie Blizzard ten sam, ale jakby czat, bądźmy szczerzy, Blizzarda i tak już nie ma. I tak już Blizzarda nie ma. Acti Launcher, no tak może, ale jakby i tak go już nie ma. I tak nie ma. Więc cóż, co mogę powiedzieć? Dobrze, Moniczka pracuje zdalnie, bo tak to by tam, wiecie. Jestem film My Little Pony. Nie, nie widziałem, ale mi się nie podoba. Tam widziałem tylko obrazek jeden czy coś. Czy ten... Wiecie, a oni do mnie, że nie, bo się sprzedał. <laughs> Kurwa. Diablo 4 został zwolniony. Główny projektant Diablo 4 został zwolniony. Wiem, absolutnie wiem. I też główny designer World of Warcraft został wypierdolony, tak swoją drogą, więc szczerze, I believe everything I just read in this spot. Source seem reliable. <laughs> KPK. Nice fanfic, ja pierdykam, ale jazda. Ostatnio oglądałem wywiad z twórcą Final Fantasy XIV i mówili, że brali wszystko z World of Warcraft, a ten typ napisał, że będą wzorować się na Final Fantasy. Właśnie dlatego mówię, że to jest śmieszne, że Final Fantasy zabierało z WoWa, a teraz WoW zabiera z Final Fantasy.
Czyli przez cały 2022 nie ma być kontentu, bo nie zrozumiałem, wytłumaczysz?
Wychodzi na to, że Jezu, Bart Texas, co jest? 10 subów! Strzela czat, kurde, dziękuję bardzo Bart Texas. Jezu, dziękuję bardzo za wspieranie kanału. Kurde, kto tam dostał?
Kurde, lewo, prawo, lewo, prawo. Czat. Easy dodge. Dziękuję bardzo, Bartek Sasku, za rozdanie 10 subków. Moi drodzy, 5 subów do kurde 400 subów. Let's go. Together to the żaba top. Natomiast wiesz co, chodzi tutaj o to, że jest maintenance mode, tak przynajmniej, znaczy to nie jest, czat, to nie jest potwierdzone info, od razu mówię, nie jest absolutnie potwierdzone, ja tego nie potwierdzam. Ja tylko mówię, że ja dostałem info, które trochę jest podobne i to tyle. Nie wiem, czy to uwiarygadnia w jakikolwiek sposób. Natomiast w Shadowlands będzie patch 9.3, natomiast ten 9.3 będzie w 2023. Czyli, moi drodzy, będziemy teraz do końca roku mieli prawdopodobnie patch 9.1.5. 9.1.5 najprawdopodobniej, czyli do końca roku 9.1.5 będziemy mieli. A później będziemy mieli 9.2 jakoś w 2022. Może pierwszy, drugi kwartał. I później w 2023 na początku może będzie. Jezu, Lorelion, dziękuję bardzo. 400 subeczków prawie. A nie, czekajcie, coś mi nie liczy. Oszukali. Oszukał. Nie no, czekajcie, coś jest nie tak. Ej, te suby zaliczyło, ale innych nie zaliczyło mi. Dobra, no tu mi na dashboardzie pokazuje 400, ale tu mi nie pokazuje. Scam! Co jest? Coś jest nie tak. Nie no, mamy chyba tych subów tutaj, zaraz czekajcie, odświeżę. 400 będzie? Pokazuje 300, 395. What the fuck? Może ten. Nie zaliczyło poprzednich 10. Ale dziwne. O, już jest, dobra, już jest. 395. Dobra, nieważne. To teraz 5 nie zaliczyło? Kurde, co jest? Kurde. Randall, dziękuję bardzo za subeczka, dziękuję. Wiesz co Blizzard weźmie z Final Fantasy? Sklep. No, taki wysoko rozwinięty. Smutne. Smutne, ale smutne. No co mogę powiedzieć? Moniczka, dobre jedzonko? Po jedzonko to przyjdź do mnie, bo mam sprawę. Oho, czat. Ale jazda. Znowu miss. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. No cóż, moim zdaniem to jest dosyć ten. Takie sobie, nie jest złe, ale dupy nie urywa. No to nieźle. Masz subika za to info. Dziękuję, Frandal. Dziękuję, Frandal. No cóż, co mogę powiedzieć? Smutne info, ale no takie info, no. Jest dziecko, to uciekaj. <laughs> Nie no, kurde. Pogrzebowa, trzeba będzie zrobić jakiś pogrzeb World of Warcraft. No nic, czat. Idę po jedzonko, zaraz wracamy i dalej ogarniamy tematy.